Paliw BP.
Kochanie, po co ci te walizki? Czy ty chcesz mnie zostawić? Kochanie, wybacz. Kupię ci kwiaty. Albo kotku. Naprawdę wszystko da się naprawić.
Kochanie, ja idę tylko do Carrefour. Są mega promocje na wszystkie ubrania damskie i męskie. No.
Ty też przygotuj się na mega promocję w hipermarketach Carrefour. Na przykład 20% rabatu na całą odzież damską i męską. Rabat otrzymasz w Ebonie na kolejne zakupy. Oferta ważna od dziś do niedzieli 25 maja lub do wyczerpania zapasów. Regulamin na carrefour.pl.
Carrefour. Pozytywnie każdego dnia.
6 milionów złotych. Wielka wygrana może być twoja. Już teraz kumulacja w Lotto. Do wygrania aż 6 milionów złotych. Daj szansę szczęściu. Graj w kumulacji Lotto. Graj w punktach Lotto. Reklama.
Złamanie ciszy wyborczej naprawdę łatwo. Posłuchajcie, czego nie wolno wam robić od północy. W niedzielę także Ukraina głosuje, ale na wschodzie może być z tym problem. Mamy dla was najnowsze informacje zza wschodniej granicy. I
Warto przyjść w ubraniach trochę zniszczonych, nie tylko dlatego, że przebieramy się za zombiaki, ale też z praktycznych powodów, że po prostu obrodzimy się sztuczną krwią, ziemią, żeby wyglądać rzeczywiście na zombiaki. Przemarsz od ulicy Mariackiej 10 do
północy do niedzieli, do momentu
I na Facebooku, gdzie swój udział zgłosiło już prawie 1000 osób.
W radiu, w internecie, w twoim telefonie.
Time to party.
Na dzisiejsze przywitanie, powitanie przygotowałem dzisiaj 6 liter i nie będzie to dobry wieczór. Raz, że ilość liter się nie zgadza, dwa, że jest dużo lepsza wiadomość niż dobry wieczór. Te literki to S, M, A, R, T, F, O, N, czyli smartfon. Za niedługo do zdobycia. Jeszcze szczegóły można spojrzeć na sk.pl i zobaczyć, co trzeba zrobić, żeby go zgarnąć. No i w zakładce imprezkowej oczywiście. A na razie się witamy. Dobry wieczór, Jan Pirowski, to jest imprezka. Zaczynamy szaleństwo do północy, a na dobry początek Calvin Harris, Kamil Bednarek i John Newman. Dobry wieczór, ahoj!
Jest praca 8 z 12 okręgowych komisji wyborczych.
To są wiadomości Radia Vox FM.
A teraz Kraków nieco zaskakująco.